W związku z tragedią, która miała miejsce w Gołębiewie Starym, wiele osób zdecydowało się pomóc. Rodzina, która zamieszkiwała w domu, to mama, babcia i syn. Aktualnie rodzina przebywa u sąsiadów. Mieszkańcy dostali doraźne wsparcie finansowe od gminy Kutno i Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Do pomocy zgłosiły się lokalni przedsiębiorcy, a także osoby prywatne. W sobotę rozpoczęto generalne sprzątanie obiektu tak, aby pomieszczenia były przygotowane do remontu.
Typowo prace sprzątające tak dookoła terenu, dlatego żeby ułatwić tutaj prace budowlane, żeby sprzątać tutaj wszystko na czysto. Jest ogrom gruzu, jest ogrom tej całej spalenizny, że tak powiem, więc trochę takie nawet warunki nie są delikatnie sprzyjające do takiej pracy, no ale zrobimy tak, zrobimy, pomożemy, bo tak naprawdę lubię pomagać i ludzie, którzy ze mną są, też widać, że lubią pomagać, bo są to osoby, które już wielokrotnie włączały się w takie akcje i w różne takiego typu przedsięwzięcia. I udało się jeszcze w dodatku dorzucić kilka kontaktów, które tutaj wspierają też firmę Jack Pol i Jacka Kęskę w materiałach budowlanych i w różnych tematach, ale też tutaj kapitalną robotę robi pani Monika, która jest z Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, więc tutaj też szacunek dla pani Moniki, bo ona trochę stoi w tle tego wszystkiego, ale to naprawdę duża, duża zasługa tutaj pani Moniki, tak? No i przede wszystkim jesteśmy cały czas w porozumieniu z Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej.
W pomieszczeniach znalazły się już nowe okna.
Podziękowania dla wszystkich, którzy włączyli się.
Organizatorzy akcji stanęli na wysokości zadania. Dzięki wsparciu rodzina otrzyma nowy dom. Remont potrwa około 2 miesięcy.